Witam Was, kochani, serdecznie w tych przepięknych okolicznościach przyrody i myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że sezon mojej letniej kaplicy uważam za otwarty. Jedziemy! Witam Was, kochani, serdecznie. Jest pięknie. Tak jak mówiłem, sezon uważam za otwarty. Yy, dzisiaj też zamierzam wyjąć z garażu wszystkie te rzeczy ogrodowe, czyli parasole, nie parasole, ratany, fotele, krzesła, stoły <laughs> i przede wszystkim grilla, bo trzeba by go dzisiaj odpalić. Jak otwierać sezon, to w całości i w pełni. No, yy, ale zanim do tego, to, to dzisiejszy temat filmu. Przepraszam za ten kaptur, ale w sumie już mogę go zdjąć, bo słoneczko trochę wyżej. Niby tak pięknie, ale, ale też zimno, bo gdy tu szedłem rano, to, to był jeden stopień. Teraz już jest trochę cieplej. No, ale do rzeczy. Tytuł dzisiejszego, dzisiejszego filmu: seks, pornografia, masturbacja. No, ciężki kaliber, trudne tematy. Myślę sobie, że yy, no, takie tematy, które bardzo często są zamiatane pod dywan, tematy tabu, bardzo mało się o tym mówi, wprost, mądrze. Yy, no, a jest to temat bardzo ważny i też przyszło mi tak w sercu mocno ostatnio właśnie, żeby podzielić się z wami takim moim doświadczeniem tej seksualności u mnie w życiu. Yy, też od samego początku, jeszcze wtedy, kiedy byłem nastolatkiem, yy, kiedy byłem też człowiekiem bardzo pogubionym. No i też yy, teraz z perspektywy, z perspektywy yy, lat już, yy, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko się yy, u mnie przełożyło yy, z teorii w praktykę. Yy, no właśnie. Ale żeby o tym mówić, to myślę sobie też, że trzeba by na początku odpowiedzieć sobie na takie jedno podstawowe pytanie, które wydaje się pewnie oczywiste, ale w praktyce wcale tak nie jest. Czyli tak naprawdę po co jest ten seks, jakie są jego główne cele. No i ja tak patrząc na to wszystko z doświadczenia, z całego życia, też z tej wiedzy, którą zdobyłem na y, y, przekroju tych lat, y, bycia też z Panem Bogiem, poszukiwania prawdy, y, no to widzę sobie takie trzy główne cele właśnie seksu.
Pierwszy jest oczywiście bardzo oczywisty i to każdy pewnie wie, że jest nie, zadaniem seksu i po co on jest stworzony przez Pana Boga, to to, abyśmy się rozmnażali, czyli prokreacja. Jest to bardzo oczywiste. Druga, drugi taki cel i to jest, o którym się często nie mówi i myślę, że to nie jest takie oczywiste, czyli budowanie więzi między dwojgiem ludzi, a najlepiej to między małże-, małż-, małżeństwem, między ludźmi, którzy są po prostu w małżeństwie. A czemu w małżeństwie, to jeszcze o tym powiem. No i trzecia to przyjemność. Myślę sobie, że też ważne jest, aby spojrzeć na te cele w tej hierarchii, czyli no, rozmnażanie jest to pewnie główna rzecz. Później właśnie budowanie więzi, takie dopełnienie miłości. I trzecie to jest przyjemność. Świat, media przekazuje nam to, podaje nam to w całkiem odwrotny sposób. Wywraca to wszystko do góry nogami. No i właśnie zaczyna od tego, że mówi nam o tym, że seks to przede wszystkim przyjemność. Że po to on właśnie jest, nie? Że mamy z niego czerpać przede wszystkim przyjemność. Oczywiście później, w drugiej kolejności dopiero mówi nam o tym, że z niego biorą się dzieci, czyli rozmnażanie, ale oczywiście można to w jakiś sposób odejść, w różnego rodzaju sposób. Jest wiele y, różnych sposobów antykoncepcji, tak? No a jeżeli coś pójdzie nie tak, czyli w konsekwencji tej, tej przyjemności z antykoncepcją, nie? Jeżeli pocznie się dziecko, no to mamy też różnego rodzaju y, sposoby na aborcję, czyli usunięcie tych konsekwencji, nie? Tak w telegraficznym skrócie, ale ogólnie podaje nam y, to świat, nie? No i bardzo wielu młodych ludzi y, wchodzi w tą seksualność, w tą sferę właśnie w ten sposób. I ze mną było tak samo. Tutaj chciałbym się z wami podzielić właśnie takim moim świadectwem. Jako młody człowiek, kiedy dojrzałem do tej seksualności, kiedy zacząłem w nią wchodzić, no to nie miał mi kto, wiecie, wyjaśnić w dobry, mądry sposób, po co jest seks, na czym on polega. No i czerpałem właśnie, tak jak pewnie większość młodych ludzi to czerpie, właśnie z mediów. Bardzo szybko weszłem w masturbację, co za tym idzie pornografię. Później zacząłem współżyć z dziewczynami. Jako młody człowiek, wiecie, gdy to buzuje wszystko, szczególnie w młodych mężczyznach, nie? Ten testosteron, to nasza seksualność się odzywa, to No, chcemy go jak najwięcej i tak naprawdę nieważne z kim, oby tylko był. Więc te wszystkie związki yy, takie niedojrzałe z dziewczynami jako nastolatek, no to właśnie były głównie po to właśnie, aby się z tą dziewczyną przespać, nie? No i tak to się odbywało. Później doszło do tego też korzystanie z domów publicznych, prostytutki. No i cała ta moja sfera seksualności właśnie tak wyglądała. No i gdy patrzę na to teraz z perspektywy czasu, to widzę, jak bardzo dużo złego, jak bardzo poraniło mnie to wszystko właśnie przez to, że weszłem w to w ten sposób, nie? Nie mówiąc już o tym, jak też wiele dziewczyn młodych zraniłem, nie? Że właśnie gdzieś tam wykorzystałem tylko i tym i później już zostawiłem, bo interesowało mnie tylko to, tylko seks, nie? No, ale to wszystko spowodowało, że stałem się człowiekiem, który patrzy na kobiety jak na przedmioty. Cały ten obraz seksualności, który podaje nam pornografia, yy, bardzo krzywi tą seksualność, nie? Tą sferę. Yy, podaje nam po prostu nieprawdę i my zaczynamy patrzeć na kobiety właśnie jako taki obraz yy, pożądania, nie? I to bardzo mocno wchodzi gdzieś do, do naszej psychiki. Ja, wiecie, gdy się ożeniłem, gdy zacząłem budować już tą moją seksualność, tą sferę seksualną, tylko z jedną partnerką, tylko z moją żoną, no to było bardzo trudne. Pojawiło się bardzo dużo trudności, bardzo dużo kłótni, napięć z tym związanych, no bo właśnie miałem bardzo zaburzoną tą sferę, bardzo dużo ran, tych obrazów przeniknęło do mojej, do mojego wnętrza, nie? Z tej pornografii i tak dalej, więc tak widziałem tą seksualność i tak ją chciałem układać z moją żoną, te różne pozy, wiecie, te różne miejsca i tak dalej, ten, ten fałszywy świat, który podaje pornografia, bardzo mocno się odcisnął i też na żonę patrzyłem na, jako na taki yy, właśnie obiekt yy, pożądania, nie? Bardzo chciałem tego seksu dużo, wszędzie, nie patrząc na jej uczucia, na jej gotowość na to wszystko, nie? Więc no to, tak jak mówiłem, generowało bardzo dużo trudności, nie? I nieporozumień, yy, kłótni też, nie? Często ta emocjonalność związana z tym była bardzo mocno napięta. Yy, no właśnie, ale dzięki Panu Bogu, dzięki Panie Boże, że mnie znalazłeś, bo już od dziesięciu lat, kiedy zaczynam podążać, zacząłem podążać i, i ciągle staram się to robić za Panem Bogiem, naśladować Go, szukać Go, poznawać Go, to On zaczął wchodzić w każdą sferę mojego życia i, i też właśnie w tą sferę seksualności. Zacząłem dużo czytać na ten temat, słuchać różnych konferencji.
No i Pan Bóg przyszedł z uzdrowieniem, zacząłem się też modlić o to mocno i jakby uzdrowił mnie w tej sferze czystości. Dzisiaj jestem, żyję w czystości tak naprawdę, współżyję tylko z moją żoną i staram się właśnie budować tą sferę w prawdziwy i dobry sposób, nie? Nie jest to łatwo, bo gdzieś te obrazy wracają, gdzieś ta pożądliwość w nas jest, nie? Ale dużo już się udało zrobić. Pan Bóg mi cały czas pokazuje, jak to robić. No i bardzo ważne jest, tak jak mówiłem wcześniej, właśnie to, żeby ta sfera seksualności, że ona jest właśnie w małżeństwie, nie? No bo wiecie, nam bardzo pomaga to, że ślubowaliśmy sobie, że będziemy za sobą do końca życia, nieważne w chorobie, w zdrowiu, w nieszczęściu będziemy ze sobą. To nam, to nas też otwiera na tą sferę tej intymności, daje nam takie poczucie bezpieczeństwa, że siebie nie zostawimy, nie? Jakkolwiek by nie było. No i to nam pomaga wejść w tą sferę, być z sobą, być tym jednym ciałem, tak jak też Pan Bóg w swoim słowie mówi, że odtąd nie jesteście już dwoje, ale jesteście jednym ciałem, nie? I to się odbywa w pełnej, w pełnym tego słowa znaczeniu, na wszystkich poziomach, nie tylko na tym poziomie fizyczności, co oczywiście też jest ważne, ale na poziomie emocjonalnym, na poziomie wrażliwości, uczuć dwojga osób, nie? Ta intymność w pełni może mieć miejsce właśnie podczas zbliżenia i, i tutaj nie jest najważniejszy, wiecie, orgazm, nie jest najważniejsza ta przyjemność, tylko najważniejsza jest ta wrażliwość, te uczucia, te, te, te bycie blisko, ta więź, która, która się buduje i zawiązuje właśnie podczas zbliżenia. No i, i, i całokształt wtedy właśnie w tym odpowiedni sposób jest czymś pięknym. No, tego trzeba po prostu doświadczyć, tego nie da się opowiedzieć, jeżeli w ten sposób do tego podchodzimy. No a, a tak to stworzył Pan Bóg, więc ja tego niesamowicie doświadczam i w tej sferze jest coraz lepiej między nami. No jestem otwarty na więcej, bo wiem, że jeszcze dużo pracy między, u mnie, u mojej, z moją żoną, także, także dziękuję Bogu, że tak jest, że dał mi tą wolność w tej sferze czystości i buduje teraz to w właściwy, prawdziwy sposób. I daje nam to niesamowitą przyjemność właśnie, ale przede wszystkim buduje więź, buduje więź i ta miłość jest taka pełniejsza. Ja dzięki temu, jeżeli w ten sposób podchodzę do seksualności, to też zmienia mnie jako człowieka. Ja potrafię bardziej kochać, bardziej służyć mojej żonie, nie? Kiedy nie patrzę tylko z perspektywy takiej właśnie fizyczności. To wszystko, o czym mówi nam ten świat i, i pornografia i tak dalej, nie? Na żonę, tylko właśnie w ten sposób. To, to przekłada się na też inne sfery naszej codzienności w naszym życiu wspólnym, nie? Więc to jest niesamowite. Yy, no dlatego też chciałem się z wami tym podzielić, abyście spojrzeli na to właśnie w ten sposób, nie? Abyście zobaczyli, spojrzeli, przyjrzeli się tej sferze właśnie, jak to jest u was. Czy właśnie w tej kolejności na to patrzycie, nie? Może jest troszeczkę zaniedbań, może jest, yy, nie mieliście też tej świadomości tego, więc warto właśnie poszukać dobrych materiałów na ten temat, zdobyć trochę wiedzy, różne konferencje na ten temat, yy, yy, przede wszystkim chrześcijańskie, które właśnie w ten sposób o tym mówią i zacząć można w ten sposób z Bożą pomocą, też z modlitwą, yy, budować na nowo tą sferę, która jest piękna, sferę seksualności w związku, nie? Więc tego wam, kochani, z całego serca życzę. Też wszystkim młodym ludziom, którzy pewnie się borykają z różnymi trudnościami w tym, w tych tematach. Chociaż wiem, że na początku to wszystko tak pięknie wygląda, nie? Masturbacja, teraz się o tym mówi, że to jest nic, nic złego, pornografia i tak dalej. To wszystko naprawdę, kochani, odbije się na waszej psychice, na waszym zdrowiu i później na waszym dorosłym całym życiu. Później bardzo trudno jest z tego wyjść. Zabiera nam to godność, poczucie wartości. Wstydzimy się tego. To jest niesamowite złe konsekwencje przynosi na całe nasze życie, więc też mam nadzieję, że może ten filmik wam pomoże uświadomić wam trochę, jaka jest prawda na ten temat i, i gdzieś tam poszukacie w tym temacie trochę mądrej, dobrej wiedzy. Tego wam z całego serca życzę, abyście w ten sposób właśnie mądry wchodzili w tą sferę, nie? Budowali tą sferę. Tyle, kochani, na ten temat. Nie łatwo o tym mówić, ale myślę, że warto. Dlatego też, kochani, odwagi w tym temacie. Ciągnijcie, poruszcie, zagłębcie się gdzieś w to, odpowiedzcie sobie na ważne pytania, które może się po tym filmie zrodzą w was. I do boju z Panem Bogiem. A będzie pięknie, bo Pan Bóg jest piękny, dobry. I tego wam i sobie z całego serca życzę. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Ja zaraz ruszam do domku wyciągać grilla, kosić trawę. No i ruszamy z tym słoneczkiem, z tą wiosną. Mam nadzieję, że już pozostanie z nami na dłużej, że już ta zima nie będzie wracać, nie? Czas najwyższy. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie z całego serca. Z Panem Bogiem. Pa!